Obi-Wan mówił, że na Dagobah jest mistrz Jedi, Yoda, który mnie wyszkoli. Nie wykrywam miast ani technologii, ale sporo odczytów form życia. Coś tam ewidentnie mieszka. Trzymaj się! Artu? Artu! Ty bardziej uważaj. Na pewno jest bezpiecznie. Robi się ciemno. Przygotujmy obozowisko na noc. Gdzie był ten sprzęt? Świetnie. No nic, nie będę po niego płynął. Rozejrzyjmy się. Może odciągnie trochę robactwo i spłoszy cokolwiek, co się kręci w okolicy. Teraz tylko znaleźć tego Jodę, o ile istnieje.
Broń swą odłóż, krzywdzić cię nie chcę.
Szukam mistrza Jedi.
O, Jody, Jody poszukujesz.
Nie wiem nawet, co tutaj robię. Tracimy tylko czas.
Uczyć go nie mogę. Cierpliwości mu brak.
Nauczy się i jej.
Yoda!
Gotów nie jest.
Jestem gotów, ja... Ben! Mogę być Jedi! Ben, powiedz, że jestem...
Gotów jesteś? Co o gotowości wiesz? By Jedi zostać, trenować, ćwiczyć, uczyć musisz się.
Dobra, od czego mam zacząć?
Najpierw tę próbę prostą ukończyć musisz. Tak, siła Jedi z mocy płynie. Ciemnej strony jednak strzec musisz się. Mocy użyj, kamień podnieś, na wyżyny nowe wespniesz się. Gniew, strach, agresja. Mocy ciemna strona jest to. Łatwo płyną one. W trakcie walki wyzwalają się.
Jestem już mistrzem Jedi?
Jeśli ścieżką ciemności podążysz, przeznaczenie twe na zawsze zdominuje ona. Pochłonie cię, tak jak ucznia Obi-Wana.
Vadera.
Niczego dziś więcej nie nauczę cię. Z pytań umysł swój oczyść.
Czekaj, coś tu jest nie tak.
Ciemnej mocy stroną silne miejsce to jest. Zła siedliskiem, a ty w głąb jego wejść musisz.
Ty.
Dobra, Chewie, znikamy stąd.
Co?
Wynośmy się, to co, nadświetlna? To nie fair. Musimy gdzieś znaleźć jakąś bezpieczną przystań. Bespin, dosyć daleko, ale chyba damy radę.
Oby ten Bespin był tak bezpieczny, jak mówisz.
Spokojnie, księżniczko. Znam tam kogoś, kto się nami dobrze zajmie.
Nadlatująca jednostko, proszę o identyfikację. Macie przepustkę na lądowanie?
Nie, nie mam przepustki. Chcę się skontaktować z Lando Calrissianem.
Możecie lądować. Platforma numer 327.
No, nie ma się co martwić. Mamy z Lando wspólną przeszłość.
Kto się martwi?
<laughs> Jak tam, stary piracie? Ale dobrze cię widzieć! A u ciebie jak, Chewbacca? Witam, a cóż my tu mamy?
Nazywam się C-3PO, relacje człowiek-cyborg.
Tutaj w chmurach jesteś na swoim miejscu.
Och, jest niezwykle przyjazny.
Tak. Niezwykle.
No, to po co tutaj jesteś?
Na parę napraw. Pomyślałem, że możesz pomóc.
Coś ty zrobił z moim statkiem.
Twoim? Ej, przypominam, że uczciwie go przegrałeś.
Chodzi o hipernapęd.
W porządku, każę swoim ludziom się nim zająć. Może tak przepłuczemy razem gardła? Zapraszam wszystkich, rzecz jasna.
Będziemy zaszczyceni, jeśli do nas dołączycie. To prymitywny obiekt, ale powinien wystarczyć, żeby zamrozić Skywalkera na czas podróży do Imperatora. Sprawdzimy to na kapitanie Solo.
Ten układ robi się coraz gorszy.
Kocham cię.
Wciąż żyje, idealnie zahibernowany.
Ty możesz zabrać pana Solo do chata Jabby. Przygotuj komorę na Skywalkera. Calrissian, zabierz księżniczkę i Łukiego na mój statek.
Co ty niby wyprawiasz? Nigdzie nie pójdę, póki nie odzyskamy Hana z rąk tego łowcy nagród.
Więc weźmy Sokoła i za nim. Hej!
A ty właściwie co robisz?
O, Calrissian! Vader ci nie kazał zabrać więźniów na jego statek? Ej, gdzie są ich więźniowie? Do ataku!
Mamy wrogów.
Chcą lecieć za Fettem i Solo! Zatrzymać ich!
To on. To statek Boby Fetta.
Han!
Chodź, księżniczko, musimy śpieszyć do Sokoła. Moi kompani pewnie naprawili już hipernapęd.
Pewnie!
Jeśli ktokolwiek spróbuje przejść przez te drzwi, strzelać! Sokół Millennium nie ma prawa opuścić lądowiska. Zrozumiano?
Blokują mi dostęp, a to moje miasto! Moje!
Chyba masz tu problem ze szkodnikami, to znaczy szturmowcami.
Och, gdyby tylko był z nami Artu! Przyznam, iż zaczynam tęsknić za tym małym gadułą.
Nie martw się, odzyskamy tę kartę.
Zapłacisz za oszukiwanie Imperium, Calrissian. Rany, ale fajnie dogadywać rebeliantów dla laserów. Nie dostaniecie mnie, nie dostaniecie!
Ach, dzięki za wydostanie mnie stamtąd. Te bestie z Imperium za to zapłacą.
Rękawica działa! Żołnierze, marsz!
Szybko do Sokoła, zanim ten statek odleci z Hanem!
Wiedziałem, że się uda.
Ta, wiedziałeś.
Ani śladu po łowcy nagród. Dalej, czas wracać do Sokoła. Rampa się nie opuszcza? Chewie, zobacz, co możesz zrobić.
Nie dać im naprawić statku!
Vader mówił, że nie przyszli na obiad.
To koniec. Wszystko przez bezużyteczny statek kapitana Solo. O!
Bezużyteczny? Pokonał trasę na Kessel w mniej niż 12 parseków.
Zatrzymać futrzaka, zanim naprawi statek.
Lord Vader nie chce, żeby przegapili deser.
Czy możesz szybciej przebierać swoimi wielkimi łapami, przerośnięty mopie? O, ten statek wymaga gruntownego przeglądu. Nie uciekniemy nim. Jak Chewbacca ma się skupić wśród tych strzałów z blasterów? To przecież zaledwie łuki. Ty sterto futra, czy to zawsze tak długo zajmuje? Przypominam, że się śpieszymy.
Strasznie nie lubię tego łowcy nagród.
Nie tylko ty.
Tyle twojego miasta, he?
Żeby tylko nie ruszali moich peleryn. Do Sokoła, szybko! Leja, biegnij! To nie moja wina!
Poprzez moc rzeczy ujrzysz, miejsca inne.
Han? Leja! Widziałem miasto w chmurach.
Przyjaciół masz tam.
Muszę do nich ruszać.
Ciebie i twoich zdolności chce imperator. Z tego powodu twoi przyjaciele cierpią.
Ale mogę im pomóc. Czuję moc. O nie, już tego nie wyciągniemy.
Jak mam niby ruszyć coś tak dużego?
Uważasz zawsze, że nie da się. Niczego, co mówię, nie słyszysz?